Hej, tu takerin, a ze mną jest...
To fula, hej.
Tak, dziś będziemy nagrywać coś tam, coś tam, survivalowo ileś tam, trójki.
Patrzcie, mamy diaksy.
Mamy diaksy i dziś zamierzamy zrobić enchant.
I jeszcze mamy tego. I zbudować domek, bo niestety nasza baza się zgubiła. Ała.
Ile masz HP?
Pół.
Ups. Chcesz dirta?
Nie mam.
Dobra, używaj flya.
Bo wiem.
Użyj flya, tu nic nie było i teraz go wyłącz. Nic tu nie było. Dobra, chodź.
Dobra, muszę włączyć jeszcze. A ile właśnie? Ała!
Ej, no.
TPA, takerin. Sorry, muszę włączyć flya, bo dednę.
Tam spadłeś?
Dobra, no tepnij mnie. TPA, C, C, T.
Nie tepaj!
Mhm.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Nie mogę wejść.
Gdzieś tam. Fajno nie. Gdzieś miałeś.
Mhm. Mhm.
Dobra, widzę już ciebie. Rzuciłam ci dirta i tu nic nie było. Deszcz pada.
Mhm.
Jeszcze lepiej. Lagi, znowu nie zbudujemy domku. Na razie zbudujemy domek z cobblestone'a.
A nie z drewna?
Dobra, to jest drewno, choć mam więcej cobblestone'a. Dobra, szybko, szybko szukaj miejsca.
Mogę na flyu.
No? Wodospad!
Dobra.
Święta mapa!
O, ktoś tu ma gildię.
No. Ciekawe, czy jest.
Nie można jej rozwalać.
Widzę gościa w jakiejś tam zbroi pod wodą!
Zabij go.
Tylko że muszę pierw się dokopać, wiesz.
Aha.
Pod ziemią, tak? Kopiemy. Jak coś, to go zabijać?
Zabij, może dostaniesz kasę.
Bo ja się domyślam, że on też zabije mnie.
To się tepnę i ci pomogę.
Bo on był w jakiejś zbroi, to weź obok mnie kop, okej?
Tepaj się.
I mówi, o, fajnie będziecie teraz mieli ciepło.
Kop obok mnie.
Mhm.
Kopiesz?
Mhm. Mhm.
Nie widzę ciebie.
Nie, tak, ja mówię, no fajnie ciepło, na kotlecie kurwa zimno i czajnik małe.
A gdzie on jest?
Pod nami. Ja się wkopuję, ja myślę, że idziemy.
PlayStation, pół.
Bo jak tak, to zabijemy.
Tak.
Ej no!
Sorry.
Powiedziałem, to ona tutaj jeździła,
Ej, Silverfishe! Dopiero pierwszy raz z cobblestone'a mi wypadł Silverfish.
Czekaj, odsuń się.
Ale i tu jest!
Odsuń się, odsuń się troszkę.
Tu jest od groma. Ten gdzieś tu jest N.
Boże. Ała.
Ty się odsuń, bo ja je potłukę.
Ty się odsuń.
Nie, ty się odsuń, bo ja tutaj jestem nad stworkiem.
Bo zabij mnie, bo nie, ja nie dam rady. Ile się za silverfisha dostaje?
Złote 87. Wywaliłam obsydian.
Mam go.
No to znaczy to jego była, a on oddał, ale ona nie jeździ.
Dobra. Patrzę, czy tu nie ma jeszcze silverfisha kamienia.
No.
Gdzie on? O Boże.
Nie, ja kopałeś się do niego?
Tu nikogo nie ma.
Bo ja tu widziałem jakiegoś gościa. <gasps> Mob Grinder!
O ja chcę, proszę.
No i
A! Pomóż!
O Boże, już.
Pomóż, mam jedno serduszko!
Dobra, zabiłam. Tak już rozwalam spawny.
no, a jutro co?
Na górę na...
4 do... Ej, ja chcę to. O, mamy enchanting tej książkę.
No właśnie, po to nam jest potrzebny enchant, ale wiesz co? My jednak zbudujemy własny, wiesz dlaczego? Bo ciężko tak latać w tył i z powrotem.
Dobra, słuchaj, tam, dobra, i weź to podnieś.
Wiem.
Wiesz co? To pomyślny pomysł. Zrobimy sobie pod ziemią bazę.
No, ale może nie tu, dalej od spawna.
I obudujemy ją.
Tak. Powiem ci, że my jesteśmy obok zimnej pustyni.
To ja lecę na spaw.
Bo to masz się męczyć, wpis spawn.
No wiem właśnie.
Dobra, my zaraz nie ustawiliśmy liczniku. Dobra, szybko. Więc my się tylko błąkamy, wiesz. Szukamy gościa. A teraz zmienili spawna.
No.
Wiesz co, my tylko ustalimy, gdzie będzie dom i wiesz co, w następnym odcinku obiecujemy wam, że już zbudujemy.
A czemu nie teraz?
Już ponad jest 8 minut. A ustawiłaś licznik?
O.
Ty też nie, właśnie. Jak coś, to ja teraz zatrzymuję czas i zobaczę, ile czasu. Jak tak, to to połączę. Dobra, to robimy przerwę. W takim cięciu. Dobra, szybko, szukamy miejsca, bo już to trwa 7 minut. I prawie 8. Może zbudujemy na pustyni. Jestem na pustyni domek. A nie, bo wtedy drewno się rzuca w oczy. Dobra, szybko szukaj miejsca.
Czekaj, mam lagi od śniegu.
Na śniegu to na pewno nie, bo ja mam takie lagi, że wiesz, że się nie wytrzyma.
Wiem. Też mam właśnie lagi.
Ej, znalazłam gościa domek.
A łąka. No i teraz deszcz pada.
No i brawo, znalazłam gościa domek. Koło tam nie możemy zbudować, no i brawo, i zaraz już skończymy odcinek. Że już to trwa minutę, jak szukamy, to się tym obkusimy.
Aha. Dobra, mam miejsce.
A ja mam super płaską mapę. Nie, tutaj musimy zbudować.
Płaską.
Tak?
Płaska jest zła.
Nie, właśnie dobra, bo wtedy nie musimy nic kopać. A no właśnie, napracować się warto.
Ale nie będzie drzew.
Dobra, to chodź, tepaj się i tutaj robimy.
Ale nie w tym odcinku. Złap dirta, którego rzucam. Dobra, widzę ciebie.
Po co mi?
Dobra. Nie, nie pod spodem, o tak o.
Nie, pod spodem. Będzie bezpieczniej.
Widzę, ale to zrobimy potem w następnym odcinku. Dziś będziemy zbierać surowce. Chodź, żegnamy się albo idziemy.
To chodź pod ziemię.
Pod ziemię. Ale mi jakie coś. Dobra, muszę zamurować nas. Weź postaw pochodnie.
Nic nie widać, muszę... Oj, szukam. Okej.
No wiesz co, najgorsze to to, że my prawie w ogóle już nie mamy węgla, bo tam wszystko zostawiłyśmy. 300.
Ja mam 21 węgla.
Musimy zniżyć sufit.
Kinga. To znaczy takerin.
Dobra, rozkopujmy to potem. Dobra, teraz się żegnamy. Tak więc to był odcinek survivalowo i jaki trójka i coś tam, coś tam jeszcze. O, nie widać mojej twarzy.
<laughs>
Nie widać mnie. Dobra, nie będę się tego żegnać. A! Oddawaj klofa! Dobra, to więc pa!